Kozaki, to księdza Andrzeja Bobole ze skóry obdzierali. Następnie, prawda, była sprawa Humania, rzeź humańska. To jaka tam jest kultura, moi drodzy? Jaka kultura? To pięknie też Sienkiewicz opisał w takich krótkich trzech słowach. Chlaty, ryzaty i zabawiaty. Tyle mogli ci ludzie, prawda, zaoferować tej kulturze polskiej, jak widzieli w dolinie, tam gdzie była ta nasza kopalnia bazaltu, jak te piękne domki, prawda, poustawiane uliczki i te inne miejscowości po prostu zazdrościli. To wykorzystali ci nacjonaliści ukraińscy, wpajając ludziom, że można zabić człowieka bezkarnie. I Kościół grecko-katolicki to przyzwalał. Reżyser Smarzewski to pięknie ukazał w tym filmie Wołyń, prawda? Nadszedł czas żniw, ryzaty lachów. Czas wyrywać kąkol z pszenicy. I to robili, moi drodzy, tyle tych mszy wołyńskich, które zostały przerwane, tylu księży zamordowanych, przeżynano, jak księdza Włodarczyka piłą, wbijano gwoździe do głowy, szczury zaszywano w brzuchy. Takie były męki. I teraz przyznać się do tego, to jest bohaterstwo, moi drodzy, ale nie ma innej drogi. Nie ma innej drogi dla chrześcijanina, czy to jest grecko-katolicki, czy rzymskokatolicki, jak życie w prawdzie i uznanie tego, bo grzech jest rzeczą ludzką. Ale powstanie z tego grzechu jest łaską Bożą i jest bohaterstwem człowieka, kiedy umie się do tego przyznać. A trwanie w grzechu jest sprawą diabelską. Niestety bardzo wielu duchownych i świeckich w tym chce trwać. Dlatego niech nasza obecność i nasze modlitwy tylu tysięcy ludzi wyprosi przez wstawiennictwo tych pomordowanych niewinnie ludzi, aby to wreszcie pojednanie w prawdzie nabrało głębokiego sensu.